Mamy fantastyczny, fantastyczny mecz lorowy. Finlandia przeciwko Związkowi Radzieckiemu. Grają oczywiście moi kochani, najlepsi, najinteligentniejsi, najpiękniejsi, najbardziej bystrzy, najmajętniejsi. No ogólnie trzydziestolatki z pięcioma doktoratami, firmami w Czechach, cztery żony, piątka dzieci, czyli moi widzowie, nie? Kochani. Trzy kochanki, wiesz, i tak dalej, nie? Grają. Jeżeli ktoś ogląda powtórkę na YouTubie, jeżeli to wrzucę, to może zostawić lajka. Yy, będzie w porządku. Lorowy mecz, fińska mapa, Związek Radziecki versus Finlandia. I z tego co widzę, Związek Radziecki zaczyna ostrożnie od skuterków, od motorków. Yy, tutaj oczywiście Finlandia zaczyna na rowerach? Co ty gadasz, że Finlandia ma żołnierza na rowerze? Nie, no proszę cię. Ty, rzeczywiście, to jest ziomuś na rowerze, co śmiga. Normalnie. To jest ziomuś, co śmiga, stary. Na rowerze. Patrzcie, jak on se śmiga na rowerze, patrz. Widzicie to? Oj. Ty. Rowerowa Finlandia, panowie. Okej, widzę, że Sowieci na punktach są o wiele szybciej od swoich y, przeciwników. Aktualnie Finowie się tutaj rozchodzą bardzo powoli. Dziwi mnie to, że Finowie zajmują ten punkt. Panowie, wy musicie iść dalej, walczyć o środek. Daliście Sowietom bardzo dużą część mapy, a z racji, że technologie są ograniczone do roku czterdziestego trzeciego, to Sowieci najlepszy czołg, jaki mogą pozwać na pole bitwy, to jest T trzydzieści pięć M, T trzydzieści pięć M z trzydziestego szóstego i T trzydzieści cztery z czterdziestego drugiego. Ewentualnie mogą jeszcze S U, I S U sprowadzać, nie? Zerknijmy sobie na Finów. Zerknijmy sobie na Tereniusza, bo Tereniusz jest na pewno spocony teraz podczas tej rozgrywki, jestem święcie przekonany, nie? Tak naprawdę. I Tereniusz, ujujujujuj, panowie. Finowie za to mogą ściągać T dwadzieścia osiem i tak dalej. Mają za to dobre działa bardzo do unicestwiania przeciwników. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie aktualnie wygląda to na początkową, lekką strzelaninkę, co nie? Tak z tego, co widzę. Czyli gracze się, wiecie, wyczuwają, badają się. Tutaj mamy mocne sowieckie podejście pod punkt i fińskie też. Oho, moi drodzy, Sowieci na tym punkcie. Finowie troszeczkę pod górką. Perkele, jak to się mówi chyba. Coś w tym stylu. O Jezus, ale Finowie oddali całą lewą flankę. To jest aż przerażające, moi drodzy. Finowie oddali całą lewą flankę, kompletnie. Pojawia się pierwsza maszyna, moi drodzy. F T osiemnaście, czołg lekki, tak naprawdę. Powodzenia wodzu. Dziękuję, Matt Almighty, ale ja nie gram, ja komentuję rozgrywkę graczy. Obecnie, wiesz? Obecnie komentuję, ale dziękuję bardzo serdecznie za powodzenia, stary. Znowu taki, jakby wam to powiedzieć, taki Dziki start, tak bym to, to nazwał. Gracze o te punkty się prać nie za bardzo mają zamiar. Tutaj jest bardzo dużo skupiska, pie-, o, ogromne skupisko fińskiej piechoty jest na tym punkcie. Nie wiem, czemu gracze nie idą właśnie do przodu, bo o to właśnie chodzi, nie? Żeby atakować. Na kogo stawiasz? Ja obstawiam, że wygra, moi drodzy, Związek Radziecki. E, tylko przez technologię. Ja obstawiam, że on wygra przez technologię. Dzięki technologii powinien wygrać. Ale, yy, no, może Finowie będą sprytniejsi, tak? Nie piszcie, że to jest klasyczek. To nie jest klasyczek. Ja nie jestem za Związkiem Radzieckim, bo go lubię jakoś, tylko uważam, że będzie miał lepsze czołgi później i tak dalej, nie? To nie jest wcale klasyczek, panowie. Dopiero odpaliłem streama i już komu. Daj tier jeden suba, nie Prima Bukraj, ok? Bo potrzebuję punktów do programu partnerskiego. Dziękuję. Jak wszyscy prime'owcy by przeszli na tier jeden, tier dwa, to bym miał punkty i byśmy mieli kolejny rok streamowania, nie? O mój Boże, panowie. Uuu. Panowie, ci fińscy żołnierze są pod ogniem. Panowie, granaty dymne, cokolwiek, bo tutaj jeden karabin maszynowy. Oj, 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 oj. Nadciąga Krasna Armia, panowie. Oj, oj, oj. Uuu, panowie, czy tu poszedł Mołotow? Oj, oj, oj. Oj, panowie, Sowieci idą do przodu, ale się napatoczyli jeszcze na karabin maszynowy, nie? Tutaj, nie na S M G. Okej, czyli to jest taka pepeszka, okej, fantastycznie. Jezus, ale tu jest wypalone, stary. Ja pierdzielę. Totalne wypalenie. Finowie polegli. Lewy punkt został ledwo zajęty przez jednego żołnierza. Panowie, ja już widzę, że tu ciężarówka nadciąga z sowieckimi żołnierzami. Finlandia oddała po prostu za dużo ziemi. Um, Finlandia naprawdę oddała za dużo ziemi i ja sądzę, że to będzie dominacja S S S R. Takie mam przeczucie. Um, Finowie ciągną też, moi drodzy, działko na środek. To jest działko przeciwpancerne? Nie, to jest karabin przeciwpancerny albo przeciwpiechotny. Nie mam pojęcia, co to jest. Czy to jest ten P T... Czy to jest ta dwudziestka? Cholera wie, zobaczymy. Ale aktualnie widzimy bardzo duże skupisko sowieckiej piechoty. Oj, Sowieci się okopują na tym punkcie na środku. Co tu się dzieje na tym lewym punkcie? O mój Boże, B T siedem, moi drodzy. Mhm. Oj, ale było blisko do wyrzucenia granatu. Ale fart, nie? Panowie, B T pięć, przepraszam. To był B T pięć, nie? Ty, ale to był fiński B T pięć, czy mi po prostu coś bije na łeb? Yy, gracz, który go kontroluje, to jest Stasik Ebanko. Panowie, fiński B T pięć, chyba zdobyczny, kradziony. Szkoda by było stracić taki czołg. I to mówię całkowicie szczerze. Szkoda by było takiego B T pięć stracić.
I to już mówię serio, nie? Szkoda by było ten czołg stracić. Okej, tutaj już widzę, działeczko zostało podciągnięte. Trochę w kijowym miejscu jest to ustawione. W bardzo takim słabszym miejscu, nie? Widzę, że F T siedemnaście jedzie. Widzę, że tutaj... Oj, moi drodzy, so... oj, pięknie. Panowie, to jest idealna pozycja dla armatki. Zobaczcie, Malan tutaj perfekcyjnie, sowiecka armatka została ustawiona. Ona ma wgląd na to wszystko, będzie koszenie, ale... Uuu, panowie, B T pięć from downtown. Zobaczcie, bo z tej pozycji ten B T pięć wybija tą armatkę. Kompletnie, stary. Uuu, będzie zaraz pojedynek, moi drodzy. Jedzie B T pięć na B T pięć. Który B T pięć zobaczy którego szybciej? Uuu, coś mi się wydaje, że tutaj... Oj, oj, oj. Sowieci, Sowiet chyba zniszczy go. Chociaż? Ty, no nie gadaj. Plęk gangsta wyjedzie przed niego? Czy nie? Zaraz zobaczymy. Chyba nie. Nie powinien. Stracił chyba ten czołg już. To już po wszystkim, panowie. Nie będzie tam pojedynku. Tutaj mamy, moi drodzy, to jest chyba T dwadzieścia sześć jakieś. Coś tak obstawiam. Tak, T dwadzieścia sześć E. Okej. Widzę, że Finowie tutaj bardziej starają się pojazdami przyćmić tą piechotę i te działka. Nie wiem, czy to będzie miało, wiecie, nie wiem, czy to będzie miało jakiś sens. Tutaj widzę, że na lewej flance wreszcie się Finowie budzą też do jakiejś ofensywy. Tutaj też mamy, moi drodzy, rozstawionych żołnierzy w okopach. Tutaj jest tylko motocykl, więc... O, właśnie o tym mówię, on może być w sekundę wyeliminowany dosłownie z tego punktu. Oj, mamy pierwsze lotnictwo zamówione i to lotnictwo zostało zamówione ze strony Sowietów. Zobaczymy, gdzie gruchnie. Będę śledził ten samolot, zobaczę, gdzie on pierdzielnie, bo jestem aż szczerze zszokowany. To był chyba samolot zwiadowczy. Albo coś mi tutaj się... Albo tutaj coś wybuchło. Chyba nie trafili. Tak naprawdę. Związek Radziecki ściąga coraz więcej czołgów też. Swoje T dwadzieścia sześć ściąga, nie? Z tego co widzę. Oj, moi drodzy, i ja nie wiem, czy to nie jest koniec gry dla Finlandii. T trzydzieści cztery pojawiło się na mapie. Tak naprawdę. Jest tetka. Zobaczmy teraz P O W Sowietów akurat. I powiem wam szczerze, jest tetka na mapie i jest ciężko. Jest naprawdę ciężko, nie? Bo tą tetkę przebić, tym co ma Finlandia, będzie cholernie ciężko. Ale mamy tutaj też tetkę ze strony fińskiej. Na lewej flance. I nie wiem... Uuu, ale mu dali pole do popisu, stary. Ale mu dali pole do popisu. Całkowicie, zobacz, zajął sobie kamienie, wszystko. Teraz Finlandia nie da rady tego odbić. Panowie, ja się nie spodziewałem takiej dominacji troszkę. Tak naprawdę. Ja się nie spodziewałem takiej dominacji, wiecie? Yy, tak naprawdę. Ty, Boże, ja obserwuję stronę Sowietów. Finlandia wygrywa. Jakim cudem?
Finlandia to wygrywa. Ja się dopiero teraz skapnąłem. Finlandia to wygrywa, chłopaki. Ale jaja. Panowie, Finowie... Nie, Malan jest Sowietem. Nie, Sowieci to wygrywają jednak. Boże, dobra, jednak mi coś bije na łeb. Dobra, zobaczmy perspektywę Finów, okej? Perspektywa Finów. Ja już nie wiem, Finlandia jest z tej strony, tak? Tak. No to, Finla- no to Finlandia to przegrywa, dobra. Po, pomyli, pomyliło mi się, pomyliło mi się, serio mi się pomyliło na maksa, nie? Finlandia jednak tą bitwę przegrywa i to dosyć sromotnie. Nie sądziłem, że taki będzie aż gap pomiędzy, moi drodzy, frakcjami, ale no tutaj widać, że Sowieci robią totalną sieczkę z tym, co chcą, nie? Dosłownie robią wszystko, co chcą, stary. Serio. Tutaj jedzie, moi drodzy, cóż to jedzie? O, to jedą te kolosy Stalina, okej, to rozumiem. Czołgi z sześcioma wieżami są ściągane właśnie na frakcje i na flanki. Ale chyba tutaj będzie coś dobicie już, nie? Tak mi się wydaje, że Sowieci już będą bardziej dobijać Finlandię. Nie sądziłem, że Finlandia tak, tak średnio będzie sobie radziła. Myślałem, że ona naprawdę tutaj będzie mocno, mocno, wiesz, mocno, mocno dominować. Tak na serio, ale tu widzę, że sowiecka technologia jednak i daje się we znaki, nie? Tak całkowicie. Tutaj Fin- Finowie się troszeczkę skradają, z tego co widzę. Nawet bardzo fajnie to zrobił ziomek, wymyślił. Bo tu wystarczy jeden granat i jest praktycznie cały punkt wyczyszczony. Prawie. Tutaj ciągnięta jest też maszynka, ale to jest, o Boże, to jest, to jest taka bestia, stary. Przysięgam ci, to jest taka bestia, zobacz. Dwie armaty masz normalnie. Ja nie wiem, czy ona działa, ta armata, czy ona strzela, nie mam pojęcia. Strzela też, ja pierdzielę, to jest koniec. Stary, oni tego nie zniszczą. Wydaje mi się, że oni tego nie zniszczą. Zrób rewanż na odwróconych teamach jeszcze. Nie, no następny mecz to ja bym zrobił jakiś, yy, wiesz, Wehrmacht U S A czy coś takiego. Żeby gracze mieli większe pole do popisu, nie? Tak naprawdę. Więcej czołgów. Ale Sowieci jak zajęli środek, tak zajęli. Już trzymają. Kompletnie. Finowie nawet nie podeszli pod środek, nie mają chyba zbytnio szans. Tutaj, moi drodzy, jedzie fiński T trzydzieści cztery na flankę. I on powinien zająć ten prawy punkt. Tak mi się wydaje. No chyba, że ten B T pięć będzie coś robił jeszcze. Ale to nie wiadomo, nie? Taka mocna ta armata. Może mocna to nie, ale jak masz zlokowane technologię do czterdziestego trzeciego roku, no to taka armatka jednak oddaje, nie?
Bo tu bardziej o pancerz chodzi i możliwość zniszczenia tego czegoś niż... Tutaj mamy T trzydzieści cztery z czterdziestego pierwszego kolejny. Tutaj ta tetka, a to T trzydzieści cztery jest specjalnie ściągane na to T trzydzieści cztery. Zobaczymy, które okaże się lepsze. Tu też T dwadzieścia sześć chyba jakieś początkowe. Aha, to już model B. Okej, ale to pancerza to nie ma za grosz, nie? Dosłownie. Oj, oj, oj. No, nie ma podejścia chyba. Nie ma podejścia chyba. Sowieci muszą zrobić, moi drodzy, szarżę ze środka. Na kolejny punkt i oni to zajmą. Bo jeżeli wejdzie do... Bo zobacz, jaką Sowieci mają dobrą pozycję. Jeżeli Sowieci zajęliby punkt przed nimi, stary, to oni się tu okopują. Sorry, że ziewam, ale nie wiem, dlaczego to się dzieje. W sensie nie ze względu na mecz, tylko jakoś jestem niewyspany chyba. I jak Sowieci zrobią szarżę do przodu, to mi się wydaje, że Sowieci ich złamią, nie? Tutaj jest działo... Okej, tutaj zostało, zostało zrobione działo flaka, nie? Tak naprawdę. Taki ala flak, nie? Ale fiński, wiesz o co chodzi. Bo się tak szczerze zastanawiam, po co. Bo to jest trochę tragiczna pozycja dla tego działa, mi się tak wydaje. Ale ładnie zbudowane jest. Mi się wydaje, że gdyby to działo było mniej więcej w tej pozycji, tutaj, zrobiłoby więcej. Ewentualnie zająć piechotą te wzgórza, albo to działo właśnie ustawić gdzieś tutaj, stary. Przecież ono by te czołgi tutaj, to ono by pokosiło w dziesięć sekund. Tak serio, nie? Ono by skosiło te czołgi w dziesięć sekund, stary. To działo. To działo mogłoby być game changerem, tylko ono nieodpowiednio je postawili. Chociaż to działo pruje tutaj. Zobacz, tutaj błąd ze strony gracza sowieckiego. Ustawił to T trzydzieści... To, to nie jest T trzydzieści cztery. T trzydzieści pięć bokiem i zobaczymy, czy doszło do penetracji. Panowie, trzy strzały i trzy strzały penetrujące czołg. I ta maszyna chyba... Chyba polegnie, coś czuję. Aż sobie zobaczymy to. Okej. Pali się. To już jest chyba po czołgu. I mamy nalot lotnictwa i ja jestem święcie przekonany, że to jest nalot na tą armatę. A, bo tu tych armat jest więcej. Ej, jakie Finowie mają spoko opcje na multiplayerze, chłopie. Tu widzę, że ekipa już ucieka, ale tu leci nalot i to będzie nalot na tą armatę, prawda? Tak czuję. Tak, to jest nalot na tą armatę. Ta armata zostaje rozbita. Całkowicie, nie? No wątpię, żeby to przeżyła. Boże, ten żołnierz w ogóle żyje, to jest hit. Armata jedna została zniszczona. To chyba w nerwach rzucone już. Tutaj T trzydzieści cztery podjechało do przodu. Tutaj jest bardzo cienko dla Finów.
Wreszcie Finowie poszli po rozum do głowy i zaczęli zamawiać działa przeciw te. Jakiego ja gracza oglądam? Ja oglądam Rolfiera. Jorfiel, masz tyle punktów, że możesz kupić wszystko w tej grze. Czemu on nic nie kupuje? Czemu on nigdzie nic nie ściąga? Jorfiel ma tyle punktów, że jakby chciał, to by sprowadził, stary, wszystko. Wiesz, co chodzi? On ma tyle piechoty może mieć, że dałby radę. O, widzisz, ciągnięty jest tutaj paczek. I te paczki są zabójcze, bo te paki mogą penetrować te czołgi. Więc będzie ok. Ale lecą posiłki sowieckie. Oh my god. Panowie, drużyna piechoty, czołg i jeszcze do tego, moi drodzy, armata jest ciągnią-, ciągnięta na, lewy, na lewą flankę, nie? Stary, gwarantuję wam, że tutaj Sowieci szykują ofensywę. Że te fińskie wojska raczej nie odeprą tej ofensywy. Jeżeli tu przyjedzie tetka, jeżeli tu przyjedzie ta armata, jeżeli to się rozstawi, jeszcze będzie wsparcie artylerii, to dupa. Na środku nie za bardzo się coś dzieje. Finowie tutaj powoli, lekko coś podchodzą. Ale powolutku, tu jest pełno Sowietów. Tu Sowieci wysyłają kolejny skład. A to jest ekipa czołgów. Okej. Na lewej flance fińskiej dalej toczą się walki o ten punkt zalesiony, ale Finom spadają punkty, panowie. Finlandia musi się obudzić, bo jeżeli Finlandia się nie obudzi, panowie, to będzie kupka. Dosłownie, kupka. Mm. Szarża T trzydzieści cztery, moi drodzy. Dwa razy T trzydzieści cztery szarżuje lewą flankę bez zastanowienia, bo oni wiedzą, że tutaj nic nie ma. Oni wiedzą, że to jest tylko jedna tetka, która ich i tak nie zatrzyma. Ta tetka może, nie może strzelać, bo ma lufę zdamage'owaną chyba, z tego co widzę. Właśnie jest naprawiana ta lufa. Jak ją naprawią, no to będzie niezła niespodzianka. To T trzydzieści cztery widzi już tą maszynę, więc to już będzie praktycznie chyba egzekucja. O, tutaj artyleria. Oddany strzał. Okej. Uuu, ale penetracja ładnie weszła, stary. Lol. I spalili to T trzydzieści cztery. Ej. Okej, nie? Finowie spalili to T trzydzieści cztery. Dobra, zostało im tylko jedno i sowiecka piechota szturmuje tutaj masowo już ten punkt. Nie wiem, czy to Finowie utrzymają. Muszą się obudzić. Muszą się obudzić. Na lewej flance Pak został dociągnięty na miejsce. Ten czołg jest też mądrze schowany za takim wzniesieniem. Nie wystaje mu za dużo, ale jest do spenetrowania, moje, takie moje zdanie, nie? To się da spenetrować, chłopie. I ten punkt przechodzi pod kontrolę Sowietów już coraz bardziej, coraz więcej sowieckich wojsk, moi drodzy, tutaj przechodzi na tą flankę. Spauzowałem grę, zobaczymy, czy Stasika wywali. Nie wywaliło Stasika, więc jest fantastycznie.
O, Stasik, ogarniamy internet. Nie rób mi tego, Stasik. Nie rób mi tego, Stasik. Spokojnie. No i Finowie tracą coraz więcej punktów, chłopaki, po, e, na mapie. I to będzie chyba koniec. To chyba będzie dominacja sowiecka w meczu z Finlandią. Tak czuję. Czuję coś takiego. Nie? Chociaż te trzydzieści cztery zostało uszkodzone. Tutaj są dalej jeszcze czołgi, ale ta Finlandia nie jest jakaś taka super słaba. Mi się wydaje, że gdyby oni to podegrali mocniej, gdyby oni mieli więcej piechoty, więcej szarży i tak dalej, to oni by mieli szansę. Naprawdę. Tutaj mamy, moi drodzy, zobaczcie, T dwadzieścia osiem. Tu już go namierza ten T trzydzieści pięć, potwór. I go prawdopodobnie unicestwi zaraz, nie? Chyba że tutaj będzie mocniejsza ofensywa, że ten T dwadzieścia osiem rzeczywiście da radę. Oni też strzelają, dwa za dwa, zobaczymy. Kto kogo spenetruje, o to chodzi. Dosłownie, kto kogo spenetruje. Dokładnie, Milik. Zobaczymy, co tu się wydarzy, chłopaki. No, walka na flankach, mapa bardzo otwarta, więc ja myślałem, że taka mapa będzie właśnie sprzyjała bardziej Finlandii, bo Finlandia jest narodem bardziej tutaj piechotny, działa, tego typu rzeczy, pułapki i tak dalej. Lecz mi się wydaje, ta pasywność na środku Finlandii przegrała im grę. Chociaż zauważcie, że Sowieci polegli na środku. I to teraz Finowie ten środek kontrolują, ledwo, bo ledwo. Też, wiecie co, też jest szansa dla Finlandii na comebacka. sto czterdzieści jeden punktów mają jeszcze. Jeżeli Finlandia by jakimś cudem zajęła jeszcze... O mój Boże, tutaj to już idzie, moi, moi drodzy, szarża. Totalnie sowiecka szarża idzie, moi drodzy. I tutaj wystarczyłoby tylko jedno dobre działo, które wyeliminowałoby te czołgi. I później mogą kosić i kosić. Pojawia się kolejna tetka od Sowietów. Tutaj jest ten T dwadzieścia osiem niezniszczalny. Tutaj gracz dobrze kombinuje na lewej flance. To jest ten ym, tego czołgu T dwadzieścia osiem. Tylko że on musiałby, wiesz co, jak on strzela do tego czołgu, to on musiałby bardziej tu podjechać. W to miejsce. I pod kątem, dopiero tutaj w bok, by go wypenetrował, by go... O, panowie, na lewej flance Game Changer wieża siadła w tej maszynie. Dobra. Mają tylko jedną armatkę. Wieża siadła w tej maszynie. Została mi jedna armatka. Nadciągają zastępy fińskiej piechoty. Coraz więcej tej fińskiej piechoty biegnie. Bardzo dobre to są oddziały, dobrze wyposażone. Tutaj Sowieci mają... O Boże, zobaczcie, patrz! Sowieckie siły pancerne stoją w tym miejscu. I zobaczcie, co się dzieje. Jedno dobrze położone działo może zmienić kompletnie całą bitwę. Te, moi drodzy, nie wiem, siedemdziesiątka piątka fińska, po prostu tak mówmy, żebym ja tutaj sobie języka nie połamał. siedemdziesiątka piątka fińska, zobacz, wyeliminowała tetkę, wyeliminowała wszystko. Potrzeba im dosłownie piechoty do przodu i, i czołgów, i szarża, szarża, szarża. Na prawym punkcie jest sama piechota.
Samiuszka, stary. Samiuszka piechota jest. Lewy punkt zostaje... Panowie, to jest lekki comeback Finlandii. To jest comeback Finlandii. Panowie, Finowie... Ej, wszyscy się spodziewaliśmy, że Finlandia to będzie taki chłopiec do bicia, Sowieci wejdą, zrobią swoje, cześć, na razie, das widania, zdrastwujcie, pet samo jest moje, nie? A tutaj okazało się, że Finlandia, stary, jednak mm, tak naprawdę robi comeback. I to jest dosłownie comeback. W sensie środek zajęty. Zobacz, tutaj teraz Finowie coraz bardziej się, coraz agresywniej posuwają też czołgami na mapie. Te działa zostały położone wreszcie. To szarże. Sowieci w panice ściągają dosłownie armaty i T trzydzieści cztery też, jako kontrolę, ale Finowie zdominowali lewą flankę i ja powiem wam tak, Finowie, dlaczego? Tutaj mamy bombardowanie artyleryjskie oczywiście. Ja wam powiem wam szczerze tak, dlaczego Finowie grają tak nieagresywnie? Panowie z Finlandii, w period, jak to się mówi, do przodu, dosłownie wystarczy iść do przodu. Stary, wystarczy iść do przodu, tylko tu jest to T trzydzieści cztery magiczne. No to chłopaki mają armatę, zamiast armatę podciągnąć na tą tetkę, to nią stoją. Muszą dosłownie iść do przodu, bo teraz panowie zobaczcie, że front się przerwał. Front się stary przerwał, nie? Wiesz, o co chodzi? I jeżeli Finowie teraz pójdą za ciosem, to oni nie zajmą jednego punktu, oni zajmą wszystkie punkty. Stary, bo Sowieci na mapie już piechotę wytracili. Finowie to przetrzymali i teraz jest ciężko. Teraz jest naprawdę, naprawdę ciężko. Oni odbijają. Zobacz, Finowie sto dziewiętnaście punktów. pięćset siedemdziesiąt pięć. Poczekaj, bo tam mi Gramful, taki gracz, pisał. Yy, możesz to napisać na czacie w grze, jeżeli mnie słyszysz, bo na pewno oglądasz streama w tle. Jak się włącza ten tryb yy, kinowy? Ja bym sobie zerknął tylko, co nie? Tylko proszę cię, nie podpowiedz mi jakiegoś resetu komputera albo stary yy, Alt F cztery czy coś w tym stylu, nie? Ja bym sobie to tylko zerknął. <clears throat> Oj, moi drodzy, mamy tutaj sprytny manewr Sowietów. Zwiadowca Yuri, ok, z całą ekipą, prowadzą się lewą flanką. Finowie tego sektora nie zabezpieczyli. Zobaczymy, do czego to doprowadzi. Dużo tetek leży. Kolejny samolot leci w powietrze, jest wysłany. Ok. Zobaczymy, w co on będzie chciał uderzyć. Prawdopodobnie w tą maszynę, prawda? Aha, chociaż ona została spenetrowana, to... No, tak za dużo. Control, Shift, Alt i D. Ok? Boże, taki fajny mecz. To dzięki, że mi podpowiedziałeś kamerę kinową, nie? No cóż mogę powiedzieć, jeżeli ktoś oglądał na zapisach, moi drodzy, nigdy więcej. Finlandia versus Z S R R. Musimy ten konflikt rozwiązać jeszcze, nie? Musimy ten konflikt rozwiązać, stary.